Witajcie, z tej strony Dawid XD. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie Alana 555, więc lecimy. Jak coś, to przed odcinkiem sobie już trochę przesłuchałem tą piosenkę, więc no. I napisałem parę komentarzy, tak naprawdę chwilę temu. Ej ty! A tu jest mój komentarz. No. Więc no, oglądamy. No co, zima jest zimno.
W zimę trzeba się
Co jest?
grubo ubierać.
Co? Co on powiedział?
Zima. W zimę trzeba się grubo ubierać.
Nie trzeba się grubo ubierać. Chłopie, nie trzeba. Jak ktoś chce, to nie. Jak ktoś chce, no to może się grubo nie ubierać. Ja się ubieram tylko w kurtkę i tyle, chłopie. Dobra, w koszulkę jeszcze, w kurtkę, spodnie i wychodzę sobie na dwór, jak mi się chce. Nie trzeba.
W zimę trzeba się grubo ubierać. Są plusy i minusy, ale plus jest taki,
Głośniej śpiewaj. I weź się bardziej postaraj, jeszcze bardziej się trzeba postarać. No już jest jakiś mały progres. Ale jeszcze lepiej, ale się trzeba jeszcze bardziej postarać. Weź tam, nie wiem, posiedź nad nutą z 2-3 dni lub nawet dłużej. Nie wiem, postaraj się, nie wiem, po prostu, no.
nas jesteś na sankach. Zimą trzeba się ubierać, ale to jest denerwujące. Nikt nie lubi się ubierać, ale
No to jak się nie lubisz ubierać, no to sobie wyjdź z samej bluzie i tyle, no chłopie. Co masz za problem? Ja sobie dzisiaj wyszłem, bo musiałem po coś tam iść i nie było tak zimno.
trzeba ubierać się.
Nie trzeba.
Trzeba się ubierać.
A może ja też niedługo nutę stworzę, ale to... No ja nie mam pomysłów na tekst, więc no.
Ubierać trzeba się.
Nie trzeba.
To jest zima, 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 zima.
Śpiewaj głośniej, no ja już ci coś powiedziałem, bo ja cię ledwo słyszę.
Ubierać trzeba się w zimę.
W zimę trzeba się ubierać tak grubo.
Nie trzeba się ubierać tak grubo. No to bardzo jest cringe, ja nie wiem. Więc ja nie wiem. Nie, czekajcie, cringe się chyba pisze przez... C się pisze chyba cringe. To chyba angielskie słowo, czekajcie. Ja nie wiem. Dobra, nie wiem.
W zimę trzeba się ubierać tak grubo.
Nie trzeba, można.
Zima. W zimę trzeba ubierać się tak grubo, ale sanki można mieć bałwana
Nie trzeba. Bałwana się nie da lepić tak naprawdę. Ja próbowałem, nie mogłem. No dobra, wczoraj mi się jakoś udało takiego bałwana, kurde, ulepiłem. Dałem mu jakieś okulary, faja mu dałem i sobie chłop odpoczywa ten. Tam sobie na podwórku moim odpoczywa chłop z papierosem. I tam mleko mu jeszcze dałem, co ja tam... Czekajcie, co jeszcze mu tam dałem? Jeszcze mojego brata młodszego dałem kalosze mu tam jako nogi, on se tam siedzi, chłop odpoczywa, bo mi odśnieżał przed domem. Tyle śniegu u mnie w domu napadało. Nie u mnie w domu, tylko na dworzu napadało.
trzeba ubierać się tak grubo, ale sanki
Co? Ale co?
można mieć bałwana bawić się. Bawić się nam można
W ogóle wczoraj to ja byłem w tym, tam w mojej okolicy. Pojechaliśmy sobie, wyjeździliśmy na sankach z moją siostrą. Tam ktoś jeszcze był. I wzięliśmy drona z kamerką. Chciałem coś nagrać, ale ten dron jest taki, że jak no będzie w pobliżu człowieka, to on od razu leci jakby w inną stronę, no i się na ogrodzenie zaczepił i mi się śmigiełko rozwaliło, no i niestety mówi się trudno w takich sytuacjach.
na kulki śnieżne, ale i tak trzeba się
Kulki śnieżne? Kto mówi na śnieżki kulki śnieżne? To jest.
ubierać, no to się ubiorę. Zima.
A co z zimą?
W zimę trzeba się ubierać.
Nie trzeba.
W zimę trzeba się ubierać. Zima.
W zimę trzeba się ubierać.
To jest jego kolega, który pisze, że to jest niby fajna nuta. O matko, co? I... Kto to? What the... Aż mnie zatkało teraz.
W zimę trzeba się.
Co to ma? Czekajcie, co z tym takiego fajnego, że to ma aż tyle wyświetleń? Ja nie wiem.
You cancel plans for me, I cancel ours on you. Say I'll be back, I leave.
Co to jest? To jakiś chyba kolega Alana. To w ogóle dopiero teraz zobaczyłem, że on nutkę zrobił. Mi się nie podoba ta nutka, ale jest na pewno lepsza od wszystkich, które on zrobił. Taka jest moja opinia. No i tak. Jest na szczęście lepiej. Mam nadzieję, że jeszcze lepiej w następnej będzie, jak taka w ogóle powstanie. Życzę, żeby źle zrobił już, życzę, żebyś zrobił jeszcze lepszą nutę niż ta. No bo ta jest nawet dobra. Bardziej się postarałeś niż nad wszystkimi innymi. Szczerze. A w ogóle gdzie tam to, co wczoraj oni nagrali? A to jest, to słaba była nuta. To mi się w ogóle nie podobało. No. Też zostawił łapkę w górę. Znaczy w dół. No jak twój kolega pisze, że fajna nuta, no to pewnie, no bo mu się, bo zawsze kolega będzie pisał, że to jest fajna nuta. Ja znam Alana, ale no po prostu ja szczerze mówię, że mi się nie podoba i tyle.
W poniedziałek nowa nuta o 13. A czyli jutro. Okej. To w ogóle ten Oski jest. Jakiś, nie wiem. Ja też mi się nie podobało, nie wiem. Dobra, to będzie koniec odcinka, więc elo. I najpewniej albo w wtorek, czwartek, środę, albo w piątek będę miał playa. Bo tak się stało i się nie odstanie i nie wiem, co ja gadam, więc to będzie koniec odcinka, więc elo. Najpewniej, ja nie wiem sam. Dobra, to już jest koniec. A i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Elo.